Budowa centrum przesiadkowego dobiegła końca.
Finis corona opus, koniec więc i dzieło. Nie ukrywam, że my jako drogowcy czekaliśmy na ten moment.
W tym tygodniu uruchomiona została docelowa organizacja ruchu na rynku i najbliższej okolicy. Uwaga dla kierowców przede wszystkim na ten znak.
Ludzie mogą swobodnie poruszać się tutaj w rejonie tego centrum przesiadkowego, mają swobodny dostęp do wszystkich autobusów i tramwajów komunikacji miejskiej, a ruch samochodowy, ten osobowy, taki normalny, został przeniesiony na obrzeża tego miejsca.
Od teraz kierowcy nie mogą jeździć tą częścią chorzowskiego rynku. Teraz trzeba omijać rynek, korzystając z przejazdu przez nowe rondo, które powstało na ulicy Kościuszki. Kierowca, który zjeżdża z estakady i jedzie do Chorzowa Starego albo w kierunku centrum, musi jechać tędy. A kierujący pojazdem od ulicy Powstańców nie może skręcić w lewo na rynku. Powinien jechać na ulicę Kościuszki i dopiero tutaj odbić w kierunku Bytomia. To najważniejsze zmiany, które czekają na kierowców w Chorzowie. Jak widać, nie wszyscy stosują się do nowych znaków.
Jeździmy na pamięć. Od dzisiaj kierowca samochodu prywatnego, osobowego nie ma prawa przejeżdżać w rejonie przystanków autobusowych.
Policja przestrzega przed mandatami.
Oznakowanie już tutaj działa kilka dni i faktycznie w tych pierwszych dniach no, stosowaliśmy pouczenia. Natomiast no, każdy mieszkaniec Chorzowa, który mieszka tutaj parę lat, no, powinien sobie zobaczyć, jak to wygląda. Jest szeroki materiał informacyjny. No także niestety musimy być czujni i niestety w takich rażących przypadkach musimy się liczyć nawet i z mandatem karnym.
A ten może wynieść nawet pięćset złotych i pięć punktów karnych. Zmiany dotyczą też mieszkańców korzystających z komunikacji miejskiej.
Od środy wszystkie autobusy zatrzymują się w miejscach wyznaczonych w centrum przesiadkowym, zintegrowanym centrum przesiadkowym, nie wyłączając linii, które stawały dotąd, dotąd wokół jeszcze przystanku i poruszały się objazdami. Wszystkie przystanki mamy w jednym miejscu.
Centrum zostało podzielone na cztery strefy oznaczone kolorami. Autobusy zatrzymają się na czarnej i czerwonej.
Wszystkie linie wypisane są zarówno w takich specjalnych przygotowanych kręgach, kołach, które i na samych, pod samymi wiatami wypisane są linie, rozkład jazdy i one są w uzgodnieniu z Komunikacyjnym Związkiem Komunalnym.
Dla bezpieczeństwa mieszkańców wprowadzona została również dodatkowa sygnalizacja.
Sygnalizacja najazdowa przed tramwajem, taka ostrzegawcza, czerwone światła, które, które się pojawiają od strony jezdni, z, z, ze znakiem takim nad, nad drogą ustawionym, uwaga tramwaj. I w miejscach, gdzie nie ma sygnalizacji typowej, postawione są słupki, które w przypadku braku zagrożenia świecą na niebiesko. W przypadku pojawienia się tramwajów bądź od strony najazdu, bądź wyjazdu zaczynają pulsować na czerwono i wydają taki sygnał dźwiękowy przejeżdżającego tramwaju.
Jest też jedna nowość na ulicy Kościuszki. Powstały tu miejsca do zatrzymania się, tak zwane strefy Kiss and Ride.
Są to miejsca w okolicach przystanków autobusowych. Chodzi tutaj o to, żeby każdy z mieszkańców Chorzowa i nie tylko, ale ktoś, kto tutaj przyjeżdża i chce wysadzić lub zabrać pasażera, pożegnać się z nim, może w, no, może w dozwolony sposób po prostu zaparkować, a właściwie stanąć, wypuścić pasażera, pożegnać się z nim i odjechać.
To jest praktyka przyprowadzona z krajów Europy Zachodniej. W paru miastach polskich funkcjonuje. Ostatnio w Rybniku była wprowadzona. Uważam, uważam i uważamy, że to jest dobry pomysł. W centrach jest zazwyczaj problem z parkowaniem, z postojem. Żeby to uczynić w sposób prawidłowy, zgodny z przepisami i bezpieczny.
A przy okazji znak zachęca do czułych pożegnań.